Ahoj moi drodzy, cóż by się nie działo, Guya Ritchiego zawsze będę chciał obejrzeć na wielkim ekranie. Mam do tego człowieka ogromne zaufanie, nawet jeżeli ostatnio dość zawodził, czy to Aladynem, czy Królem Arturem. To nie były złe filmy, ale jednak wyłącznie przeciętne, bądź w porywach niezłe. To mimo wszystko Guy Ritchie potrafi w sposób charakterystyczny, jedyny w swoim rodzaju, przekazać pewne historie. No i pokazał to chociażby, nie wiem, Sherlocku Holmesie w jednej, drugiej części, w Przekręcie, czy nawet w Kryptonimie Uncle, bardzo niedocenianej jego produkcji, która być może będzie miała kiedyś szansę na sequel, za co trzymam kciuki. Dzisiaj słów kilka o dżentelmenach, o powrocie do korzeni Ritchiego, do Przekrętu, tych jego pierwszych filmów, które świetnie się oglądało i przyjemnie spędzało przy nich czas. Wszystko zaczyna się od wizyty Fletchera, czyli takiego dziennikarza bardzo przedsiębiorczego, u prawej ręki marihuanowego półświadka, czyli Raymonda. No i Fletcher przedstawia fakty, dzięki którym ma zarobić 20 milionów funtów, dolarów, euro, nieważne, 20 milionów, ponieważ za 400 milionów szef Raymonda chce sprzedać swoje wspaniałe pola zioła, marihuany, dzięki której zarabia grube miliony, ale chce się wycofać i zacząć życie na nowo, bez już tego wszystkiego nad głową. Tak się to wszystko zaczyna od tej magicznej rozmowy, w której dowiadujemy się, któż jest ważny, kto chce przejąć władzę, cóż się zadziało w ostatnim czasie, co może się wydarzyć w przyszłości i tak dalej, i tak dalej. W tej rozmowie mamy do czynienia z tą bardzo charakterystyczną narracją Ritchiego, w której wszystko tnie, przycina, w której jedna wersja jest prawdziwa, jedna niekoniecznie, to wszystko się absolutnie przeplata i to jest z jednej strony zaleta, bo cały czas trzeba być uważnym, cały czas trzeba patrzeć, cóż się ciekawego dzieje, żeby wiedzieć co i jak. Z drugiej niestety to wprowadza pewien chaos, pewne zapętlenie, przez co ta opowieść nie jest tak do końca płynna i trzeba poświęcić, powiedziałbym, nawet 20 parę minut, żeby się tak w dżentelmenów wkręcić. Także jeżeli na początku będziecie mieć problem, żeby wejść do tej historii, to spokojnie dajcie troszeczkę czasu. Myślę, że po tych 20 parę minutach już będziecie zupełnie w tej opowieści i nie będziecie mogli się od niej doderwać. Wszystko dlatego, że Guy Ritchie wraca do gry i wraca do gry w absolutnie imponujący sposób. To jest jedna z tych opowieści, która sprawia, że ach, jak przyjemnie kochać kino rozrywkowe. To jest coś, na co bardzo długo czekałem w kinie, taką naprawdę fajną, wysoko skrojoną, wysokooktanową akcję, świetnie napisaną, brzmiącą kapitalnie w dialogu, wyglądającą znakomicie w obrazku, brzmiącą świetnie. Zresztą Ritchie miał zawsze nosa do dobrych soundtracków. No i powiem Wam, tak znakomicie się to po prostu ogląda. To jest tak przyjemny powrót do korzeni. To jest taki przekręt, powiedziałbym nawet lepszy, bo ja ogólnie przekręt lubię, a dla mnie jest tylko dobry. Natomiast dżentelmeni są bardzo, bardzo dobrzy. Ogromna w tym zasługa scenariusza. Scenariusza, który jest zapięty na ostatni guzik, który dostarcza zwrotów akcji, który jest absolutnie przezabawny. Dialogi, Pewne takie bardzo ciekawe słowa, pewne wypowiedzi. Kurczę, jak to genialnie brzmi, jak to jest wszystko przemyślane, jak pewne sytuacje wybijają się z pewnych schematów, wydaje nam się, aha, on tu zaraz będzie się na przykład, nie wiem, bił każdy z każdym, a Ritchie wymyśla zupełnie inne, fantastyczne i najczęściej bardzo zabawne wyjście. Tu jest tyle takiej ironii, takiego łapania się za słówka, takich podtekstów, przytyków. No kurczę, miodnie się to wszystko pobiera z ekranu i naprawdę duża w tym zasługa także aktorów, bo Hugh Grant, odkryty kilka lat temu na nowo, kapitalnie sobie radzi jako taki dziennikarz dość charakterystyczny, cwaniaczek, który ze wszystkim pertraktuje i chce uzyskać jak najwięcej z tego ogromnego, wypchanego banknotami tortu. Fenomenalnie radzi sobie Charlie Hunnam, który, mam wrażenie, świetnie pasuje do filmów Ritchiego, który ma taką kozacką stylóweczkę, który tak wygląda na ekranie i tak kapitalnie się wypowiada w tym filmie. Ma takie zdania, ma takie podsumowania, no kurczę, miód na moje serce, kiedy wchodzi do meliny ćpunów i przedstawia im pewne życiowe zasady i nie tylko, no to jest coś absolutnie pięknego. Oczywiście Matthew McConaughey jako Mickey Pearson, no to też jest miód na moje serce. Widać, że Matthew fenomenalnie się bawi, że mógłby tutaj jechać all right, all right, all right. Bardzo dobrze pasuje takiego gościa, który kiedy trzeba zrobić to, co trzeba, to nie zawaha się, będzie brutalny, będzie brudny, będzie bezwzględny, a przy tym ma swój czar, ma swoją charyzmę i swój urok. Także jego żona, już nie pamiętam twórczyni głównej roli, bardzo za to przepraszam, też jest znakomita, jest charakterna, nie jest taką zwykłą, wiecie, piękną laleczką u boku fantastycznego bossa, nie, ma swój charakter, ma pazur, ma zęba i to jest też super, że tutaj nie wpada Ritchie w jakieś tanie, prościutkie stereotypy, tylko u niego każda postać ma coś w sobie, czy jest drugo, czy trzecioplanowa, to absolutnie potrafi się fenomenalnie na ekranie pokazać. Taki Colin Farrell jako trener w tych kapitalnych okularach, w takich dziadkowych oprawkach. No kurczę, jak on się bawi tą rolą, jak fenomenalnie bazuje na takim charakterystycznym akcencie. No to jest sama radość, kiedy widzimy, że tu wszystkie klocuszki wpadają na swoje miejsce, chociaż nie jest to film bezbłędny. Jak już mówiłem, potrzeba czasu, żeby się w to wkręcić, żeby wszystko załapać, żeby ten polot i finezja w końcu zaskoczyło wszystko, żeby ta machina ruszyła w końcu tak bardzo, bardzo płynnie i bezpośrednio. Ale pomijając ten fakt, kurczę, to jest taki film rozrywkowy, na który bardzo długo czekałem. Jest tu humor, jest polot, jest finezja, jest zmyślność, jest element zaskoczenia. Tu się dzieje absolutnie wszystko, jest z czego się pośmiać, są kozackie sceny, na które się kapitalnie patrzy i to jest film, do którego z pewnością będzie się wracało z absolutną przyjemnością. Może i Ritchie bazuje na tym, co już dobrze zna, lubi i szanuje, ale kurczę, czemu nie? Czemu nie korzystać ze swoich dokonań, czemu ich nie rozwijać, czemu ich nie podkręcać? Kto jak to, ale Ritchie zdecydowanie może to robić i powinien to robić. Widać, że Ritchiemu służy ta konwencja, na której się wybił, na której zdobył renomę i rozpoczął swoje kinowe podboje. Co ja wam będę przedłużał? Humor, świetne tempo, kapitalni aktorzy, charakterystyczne z nich postaci, dzieje się tu absolutnie wszystko.
Niczego nie możecie się spodziewać, w pełni zwroty akcji. To jest to wysokooktanowe kino akcji, w którym myślę, że każdy może się znakomicie bawić i to jest kapitalna alternatywa na te walentynki. Fantastycznie, że Ritchie wraca, fantastycznie, że w takiej formie. Może niech sobie da spokój z Disneyami i tymi innymi cudami, tylko pójdzie swoją drogą i robi to, co umie najlepiej. Także nie zdziwi Was moja ocena dla Dżentelmenów, którą jest 8 na 10. Dostrzegam problem tego filmu, nie zawsze jest tak płynny, czasami wypada z torów, czasami to tempo tak się wszystko dobrze nie zazębia, ale jak już złapie rytm, to kurczę nie puszcza i fenomenalnie się to ogląda. Wszystko jest na swoim miejscu, wszystko działa, wszystko jest dopracowane tak jak trzeba i dostarcza po prostu dużo uciech, a czasami to jest w kinie najważniejsze, szczególnie w takim właśnie wydaniu. Także gorąco Dżentelmenów Wam polecam, świetne kino. Na pewno będę do niego wracał i Was bardzo zachęcam, żeby może w walentynki pójść na troszkę mniej oczywisty seans, ale rzeczywiście radować się z niego każdą minutą. No i cóż, to było na tyle. Mam nadzieję, że miło Wam się tego słuchało. Jeżeli tak, to subskrypcja, łapka mile widziana, a czy niewymuszana. Zapraszam też na Instagrama, tam dzieją się rzeczy, codziennie coś nowego. No i nie przedłużając, dzięki za uwagę. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.